Pozdro, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, oczywiście Bobo, Bobek, Bobolinio i rozpoczynamy pierwszy odcinek oczywiście z Robloxa. Tak jest, jesteśmy w pierwszym odcinku z Robloxa, jak widzicie, jesteśmy na dziwnym trybie, dokładnie to jesteśmy na trybie Pet Simulator 10, tak to się nazywa. Pisaliście mi, żebym zagrał w tą giereczkę na Discordzie, sobie grałem razem z wami, ale postanowiłem, że trzeba nagrać chociaż pierwszy odcinek z tego symulatora. Powiem wam, jestem już mniej więcej 2 dni mam za sobą pograne i zaraz wam pokażę całe moje konto, co udało mi się osiągnąć. Jak widzicie, jestem już na ostatnim etapie. Odblokowałem już wszystkie portale. Mam oczywiście tutaj przy sobie koło 8 miliardów monet i zobaczcie w ogóle, jaka moja postać jest piękna. <laughs> Jaki bobek w Robloxie, normalnie piękny i te oczy, i ten uśmiech. <laughs> To jest po prostu genialne. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Robloxa, to oczywiście piszcie w komentarzu i będę miał też dla was malutki konkurs, ponieważ chciałbym, żebyście wy też zagrali sobie w Pet Simulator i zrobimy malutki konkurs, bo zaraz wam pokażę, jakie mam oczywiście peciki, ale ludziska, musimy pobiec teraz do ostatniego portalu, do ostatniego odblokowanego, tam moje peciki niszczą skrzynkę. I teraz wyzbieram wszystkie monety, 200 tysięcy monet, kumacie to? I teraz patrzcie, moje peciki wyglądają w następujący sposób. Włączam tutaj i zobaczcie sobie. Pierwsze oczywiście 15 to jest te, które są włączone. Mam wszystkie tutaj goldy, raz, dwa, cztery goldy. Mam jednego legendarnego, który mi dropnął ze skrzynki. I słuchajcie, dalej mam oczywiście zwyczajne epickie. A w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie oczywiście również opening. I teraz pójdziemy i wydamy te wszystkie 8,2 miliarda normalnie monet. Kumacie to? 8,2 miliarda, to jest po prostu jakaś niesamowicie wielka suma. Ale dobra, ludziska, trzeba w tym momencie tam pobiec. I zobaczcie w ogóle moją legendarkę. Ona mi dropnęła po prostu jakimś, nie wiem, magicznym sposobem mi dropnęła ta legendarka, więc jestem z tego powodu mega zadowolony. A dla was będę miał malutki konkursik, ale zobaczymy, co nam powypada oczywiście z openingu. I jak wypadną jakieś fajne czempiony, to oglądajcie oczywiście do samego końca i wam powiem, jaki zostawić komentarz i może wam rozdam jakieś epickie normalnie pecyki, które mają po milion punktów. To są już naprawdę po prostu topki z topków. Jak widzicie, tutaj najlepsze jajka na serwerze Bobek, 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 Bobo, Bobolinio jest trzeci, więc jestem przenormalnie turbo kozakiem, jak widzicie. No i dobra, skrzynka, zobaczymy, co nam wyjdzie w skrzynce. Najgorszy nam wypadł. Dobra, ale nie poddajemy się, ludziska, <laughs> naprawdę nie możemy się poddawać. Teraz, o, teraz jest, słuchajcie, ten drugi, ten, na którego jest szansa 37%, więc już fajniej, już mi się to podoba, ale ja liczę na jakąś legendę. Okej, teraz najgorszy, trochę lipa, ale dobra, liczymy na jakąś lepszy normalnie, żeby zrobić. Ło, ten jest już mega kozacki, słuchajcie, bo na tego mamy 12 12%, kumacie, to 12% było na tego pecika. A on nam dropnął, więc już mega naprawdę elegancko. Okej, to jest ten najgorszy, ale dobra, nic się nie dzieje. Otwieramy dalej. Już słuchajcie, nam fajny jeden raz wyleciał, ale ja liczę na to, że mi wypadnie kolejna legenda, bo już jedną, jak widzicie, mam. Ona mi dropnęła, po prostu taki to był fart masakryczny, że ta legenda mi dropnęła. Więc ja liczę na to, że kolejna legenda również nam dropnie. No bo jednak co jak co, ale wiecie, no legenda to by się przydała, bo legenda fajna jest. Okej, kolejny ten fajny! Ten fajny, elegancko, słuchajcie, będzie można zrobić fajny konkurs dla... O, jest! Znowu kolejnym razem! To mi się naprawdę, ludziska, podoba. To mi się naprawdę, ludziska, podoba. Dobra, kolejny raz, dobra, słuchajcie, jestem już naprawdę, słuchajcie, zadowolony. Oczywiście to jak zobaczycie, pewnie obok jest... Okej, teraz ten słaby. Tu obok jest to jajko takie złote, ale za bardzo nie chcę go kupować, bo ono kosztuje aż to jest tak drogie, że mnie na razie na nic za bardzo nie stać. Ja wolę sobie otwierać te... Jest! Znowu on! Okej, to jest spoko, ludziska, spoko, naprawdę ja nie narzekam. Jak ten typu nam tutaj wypada, no ten już troszeczkę gorszy jest. Ja wam pokażę, jaka to jest różnica. Ten ma 3,5 miliona, a ten ma 3300, więc no troszeczkę ten jest lepszy, więc... A legenda ma, słuchajcie, 5900. To jest normalnie sztos postać, serio. Legendarny, normalnie jest mega sztosem. Okej, teraz nam dropnął ten, w ogóle zobaczcie na czat, wszystko jest z moich otwierań. Okej, mam ekwipunek pełny, nawet nie wiedziałem, że tak się da. Co ja mam zrobić z tymi petami? Okej, da się usunąć. Okej, to pousuwamy te wszystkie słabe sobie tutaj peciki, żeby one mi tutaj za bardzo nie przeszkadzały. Zostawimy sobie tego pierwszego. Dalej! Dobra, usunęliśmy, fajnie. Możemy sobie otwierać kolejne peciki i zobaczymy, co tutaj będzie. Okej, ten słaby, niestety ten słaby. Dobra, kolejny opening, kolejna... Legenda! Dropnęła nam legendarny! Kumacie, to legenda nam dropnęła! Pet... Ja cię sunę, patrzcie! Legendarne dwa peciki mamy! Winston chyba teraz dropnął, czy mi się wydaje? Poczekajcie, jak się nazywa? Legenda! Stella! Stella nam ten tutaj elegancko, słuchajcie, mega się naprawdę jaram, mega się ludzie naprawdę jaram, bo legendy to jednak fajnie wyglądają i są mega eleganckie. No zobaczcie, jakie fajne! Legendarny! Normalnie nam dropnął, słuchajcie, to jest naprawdę, naprawdę to mi się na serio, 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 serio ten Foxik, Foxik nam jeszcze dropnął elegancko, na Foxika było 12%, więc to jest mega sztos. Dobra, teraz ten słaby, ale tak i tak jestem mega już zadowolony. Dobra, kolejne jajko, już tutaj coraz nam mamy mniej jajek. Teraz ten gorszy, ale mamy legendę, mamy jedną legendę, z tego jestem mega zadowolony, słuchajcie, jestem mega zadowolony. Daję tego najgorszego, dobra, ale nic się nie dzieje, mamy jeszcze chyba z dwa otwarcie jajka, tak mi się wydaje. Jest, teraz ten nieco lepszy i dropa nam jeszcze jeden pecik, z którego, słuchajcie, będzie, uwaga, uwaga, Tak, no dosyć średnio, ale dobra, nic się nie dzieje. Patrzcie, ile mamy tych pecików. Tego jest po prostu od groma. Teraz idziemy sobie ogarnąć, żeby z tych tutaj pecików ogarnąć sobie, słuchajcie, złote pety, ponieważ złote mają po 10 milionów i to jest o wiele, słuchajcie, o wiele lepsze. Więc tak, lecimy oczywiście teleportem. Teleport mam tutaj do cave'a, czyli do takiej miejscówki nieco przed tym. To jest taki właśnie cave'ik, miejscówka, w której się zaczyna. Znaczy, nie zaczyna się w tym miejscu dokładnie, tylko jeszcze tam 100 kilometrów dalej, ale jesteśmy już bardziej bliżej tego miejsca niż dalej. W ogóle patrzcie, pokażę wam, jak te peciki rozwalają moje. Patrzcie, jakie one są szybkie. No ja cię sunę, to w ogóle przydałoby mi się diamenty pozbierać, więc sobie powyzbieramy tutaj wszystkie, wiecie, patrzcie, jak to się szybko wszystko rozwala. Czy wy to kumacie? Patrzcie, jak normalnie elegancko, cyk, cyk. Peciki normalnie rozwalają system. I w ogóle wiecie co? Zaraz sobie pójdziemy ulepszyć oczywiście te peciki do złotych. 4 miliony, coś koło 3-4 milionów na pewno wam rozdam jakiegoś takiego pecika. Więc możecie napisać w komentarzu w tym momencie, dajmy na to swój nick z Robloxa, przecinek hashtag i kodzik taki, wiecie, taki, no w Robloxie, żebym was po prostu znalazł. I co jest jeszcze, ludziska, mega ważne, to napiszcie w komentarzu jakiś miły komentarz i swój nick. I ja wybiorę jakąś jedną osobę, która, słuchajcie, dostanie takiego pecika, więc piszcie i zobaczymy, kto z was wygra konkursik. Mam nadzieję, że oczywiście się komuś uda. No wiadomo, że się komuś uda, ale mam nadzieję, że ktoś napisze jakiś bardzo ciekawy komentarz. A my teraz tak, biegniemy, biegniemy w tamtą stronę. O, ale ludziska, jestem naprawdę jeszcze w mega szoku, że legenda nam drupnęła. No po prostu to jest jakiś wielki normalnie sztos. Patrzcie, tu jest wielka skrzynka i rozwalamy ją w sekundę. Cyk i w sekundę nie ma normalnie. Tutaj w tym miejscu zaczyna się w ogóle tą całą grę. Ja tutaj te wszystkie etapy aż het tam daleko przeszedłem. Te wszystkie jajka tutaj zdobywałem, wszystko po kolei. To był po prostu, słuchajcie, jakiś normalnie, nie wiadomo jaki normalnie szok, że ja tak bardzo wszystko ogarnąłem. Ale dobra, make golden pet. Na razie sobie zrobimy tutaj goldziki i sobie będziemy robić na 88%. Mam nadzieję, że mi się uda. Tak, cyk, jeden udał się, więc bardzo, słuchajcie, fajnie. Robimy sobie goldy po 88%. No chyba mi się wydaje, że jest. Kolejny się udał, to mi się naprawdę, naprawdę, ludziska, mega podoba. 88 i będę miał jeszcze szansę na jednego, czy nie? Bo zostanie tak, będę miał jeszcze szansę na jednego. Cyk! Jest, udało się. I jeszcze, słuchajcie, jeden. Proszę, żeby teraz ten goldzik znowu wypadł. I uwaga, uwaga, czy mamy goldzika? Mamy! Jest! Elegancko. Dobra, teraz poczekajcie, musimy sobie zobaczyć, jak te goldziki wyglądają. I teraz włączamy nasze goldy i zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Ile ja już mam w tym momencie tych pecików, to ludziska, mam 10 pecików! I zobaczcie, goldy! Ja cię sunę, jestem ciekawy, jaki to będzie damage, bo już mam teraz pety po 10 tysięcy, dodatkowe 5 petów, więc to będzie naprawdę mega, mega damage mi się wydaje, że chyba na milion procent będzie. Dobra, tutaj tu będę mógł sobie na 63, 88, co? No dobra, zrobimy na 88, proszę! Jest, wyszło. To mi się, słuchajcie, ludziska podoba i teraz jeszcze damy radę tutaj zrobić jeden. Dobra, damy radę jeszcze jeden zrobić, proszę! Jest, udało się. Dodatkowe pety. Gdzie są te złote, które w tym momencie zrobiłem? Gdzie one są? A, dobra, one tu już są. One biją po 12 milionów. Dobra, i teraz tak, musimy sobie poustawiać te kolejne pety. Ludziska, tego pecika, który ma 3,6 miliona ataku, będzie dla was w konkursie do rozdania, więc serio, piszcie oczywiście ten swój nick, piszcie sobie ten kodziki i naprawdę będę dla was mógł sobie porozdawać wam fajne peciki, a ja w tym momencie zasuwam, biegnę tam na drugi koniec i wam pokażę, jaki damage w tym momencie te no moje peciki będą mieli. Zobaczcie, to są normalnie raz, dwa, 8, 9, 10 goldów, dwa epickie, jeszcze trzy mi zostały takie zwykłe, ale naprawdę rośniemy w siłę i normalnie odlatujemy i będziemy top 1 graczem, przynajmniej taką mam nadzieję. Dobra, jesteśmy już blisko naszej tej wielkiej kapsuły, tu mamy w ogóle tą skrzynkę, patrzcie, one tam biegną i cyk, skrzynka rozwalona. I ja cię zunę, kumacie to jak ta skrzynka się szybko rozwala. Dobra, wystrzeliwujemy się! Tu nasz najlepszy pecik w ogóle w tym momencie to jest Stefan. <laughs> Stefan jest naszym najlepszym pecikiem, więc idziemy ze Stefanem i idziemy... W ogóle mam tak, dwa legendarne. Już się wystraszyłem przez chwilę, że legendarny mi zniknął, ale nic tych rzeczy, słuchajcie, nic tych rzeczy. Legendarny nie może, słuchajcie, normalnie zniknąć. Nie ma opcji. Teraz patrzcie, jak one wszystkie tam poleciały. Jestem ciekawy teraz, jak szybko będzie się zbierać pieniążki. Jestem mega, słuchajcie, wow, patrzcie, po miliony normalnie. Raz się zbiera jakoś nieco po 3 miliony, po 4 miliony się zbiera, prawie po 4 miliony. I ja cię sunę, to już naprawdę jest mega epicki. Ja w tym momencie chyba po prostu trzeba tutaj zostać i zbierać, wyzbierać tych monet, ile się po prostu da, bo jak widzieliście, straciliśmy w dzisiejszym odcinku 7 miliardów. 7 miliardów czy 7 milionów? Chyba 7 miliardów, to chyba tak. Zabieram się za zbieranie. A wam, jeżeli ten odcinek się spodobał, pamiętajcie o tym, że możecie oczywiście subskrybować, lajkować, wpadajcie na sklep, bo tam są ciekawe oczywiście produkty. Zapraszam wszystkich bardzo gorąco. No i cóż, piszcie, czy chcecie kolejny odcinek z Robloxa, a ja to chwilę uciekam. Pozdro!